Witam. Joanna Chołuj z tej strony. Dzisiaj powiem coś o kolażach. E, tutaj pokazuję jeden kolaż, który zrobiłam e, jako e, tak, aby zakleić coś, co było pod spodem. E, a pod spodem był kolaż, e, który zrobiłam, e, gdy byłam w maksymalnie negatywnym nastroju. I teraz tak, e, po co w ogóle robi się kolaże? Otóż kolaże robi się wtedy, e, gdy e, mamy w sobie bardzo silne uczucia albo mamy jakiś problem. To są chyba dwa, dwie główne, e, dwa główne powody, żeby zrobić kolaż. E, kolaż pozwala wyjść tym uczuciom e, na zewnątrz w postaci obrazów i słów, e, a, a, a problem e, często się krystalizuje, pojawia się czasem odpowiedź. E, Często pojawia się odpowiedź właśnie w postaci obrazu, który tak naprawdę gdzieś tam w naszym umyśle tkwi. I w postaci kolażu takiej bardzo dosyć e, kreatywnej, ale i biernej, e, e, jakby twórczej, ale jednocześnie takiej biernej e, e, twórczości, e, sprawiamy, że pozwalamy naszemu umysłowi się e, uzewnętrznić. Tak, więc pod spodem był kolaż, który był bardzo negatywny. Ja miałam wtedy jakiś taki gorszy okres i pozwoliłam sobie zrobić kolaż bardzo, bardzo negatywny, ale taki kolaż nie powinien pozostać, dlatego ja pamiętam, że po prostu wzięłam go e, i, i włożyłam pod kran, <laughs> pod prysznic i spłukałam. Te obrazki sobie zeszły, to co było napisane się rozmazało i, i, i żeby klin wybić klinem, zrobiłam na tamtej kartce, takiej bardzo pogiętej właśnie, kolaż pozytywny. I to jest mój kolaż pozytywny, tak on może wyglądać. To jest oczywiście moje, każdy może sobie znaleźć coś innego. To mogą być, to mogą być jakiekolwiek obrazy, które kojarzą nam się z nami, gdy przeglądamy magazyny, gazety, ale to może być coś, co akurat w nas tkwi. Tak, ja potrzebowałam wtedy myślenia pozytywnego, uśmiechu, prawda, idealna skóra, jak gdyby um, antidotum na moje problemy. To było to. Także ten kolaż to jest kolaż na podstawie, na bazie uczuć, ale oczywiście mogą być też inne kolaże. Tak jak powiedziałam, na bazie <clears throat> naszych celów czy potrzeb. I ten kolaż właśnie taki jest, tak? Takie fajne życie. Ja lubię bardzo wycinanie kawałków słów i, i, i kojarzenie ich z obrazami. To jest bardzo sympatyczne. Prawda? Mamuśka z dzieckiem, dasz radę. E, Tutaj bez pośpiechu, odzyskać spokój, spotkać się z marzeniami i obrazy, które to, to pokazują. Uwielbiam pływanie. Tu jest kobieta, która pływa pod wodą. I tak, to jest kolaż, który odpowiadał na jakieś tam konkretne pytanie, konkretny cel, potrzebę. E, może być i taki. E, także polecam. Tworzenie kolaży jest bardzo dobre, e, jeżeli chodzi o, e, no właśnie, gdy mamy w sobie bardzo dużo emocji, e, albo pozytywnych, albo negatywnych. E, tylko taki negatywny nie powinien zostać. Dobrze jest go potem zniszczyć, albo na wierzchu zrobić pozytywny, albo <laughs> ewentualnie spalić. Um, gdy sobie z tymi uczuciami, gdy będziemy gotowi, gdy sobie z tymi uczuciami poradzimy, często właśnie zrobienie kolażu sprawia, że sobie radzimy z danymi uczuciami le- lepiej. Eee, albo właśnie robimy wtedy kolaż, gdy, gdy potrzebujemy odpowiedzi e, na jakiś problem. Polecam.